87% o godzinie 8, tak raportowałam do WRS-u naszego Urzędu Miejskiego w Gdańsku, jest informacja o tym, że taka ilość załogi jest zdeklarowana do strajku. Mamy 5 nauczycieli zdeklarowanych do pracy i oni świadczą swoją pracę na potrzeby zajęć opiekuńczych dla 5 dzieci.
Dzisiaj wszyscy jesteśmy solidarni z tragiczną sytuacją w oświacie. Wierzę, że rząd Prawa i Sprawiedliwości opamięta się w tej sprawie i nie sięgnie po pieniądze do kieszeni samorządu, czyli bezpośrednio do kieszeni gdańszczanek i gdańszczan.
Od 6:30, kiedy ją monitorujemy od przedszkoli przez szkołę, na 10:30 strajkuje 98 szkół i 33 przedszkola, prawie 4000 nauczycieli i prawie pół tysiąca pracowników administracji i obsługi w mieście Gdańsku. Jest to trudna sytuacja dla nas wszystkich, bo rano się okazało, że niestety nie ma porozumienia z rządem, trzeba po prostu bardzo mocno pracować, aby pomóc i nauczycielom, ale także zaopiekować się dziećmi i młodzieżą i wesprzeć rodziców.
Przed chwilą odwiedziliśmy Gdańskie Centrum Świadczeń, gdzie pracownicy i rodzice zorganizowali się i prowadzą zajęcia dla dzieci. Jest wielu takich pracodawców, którzy są też wyrozumiali.
Martwią wszystkie głosy mówiące o tym, że potrzeby grupy zawodowej nauczycieli nie uzyskały jakby poparcia strony rządowej. Czekam na sygnały i informacje od struktur związkowych, bo te wszystkie komunikaty będą komunikatami, które będą determinowały nasze reakcje jako dyrektorów szkół, w jakim kierunku idziemy.